To tru, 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 tru. Marzenia spełnia znów, spełnia znów. To tru, tru w tęczowym królestwie.
Szalone życzenie!
<laughs>
O! Witaj, królu!
Haha, witaj, Tru!
Chcesz z nami poskakać? Jest tak fajnie i giętko, i miękko, i skocznie!
Tak, skoczna laguna jest skocznie najlepsza!
Och, z chęcią bym tu został z wami, ale odkryłem właśnie nowe życzenia w jaskini życzeń. Zi musi je zobaczyć. Miłego skakania!
Do zobaczenia!
Skoczna laguna!
Do zobaczenia! Wow!
O, cóż za zgrana grupa życzeń, Zi. Nauczysz je wszystkiego o ich mocach podczas treningu.
W rzeczy samej będzie co notować w życzopedii.
Więc życzę miłej pracy. Tęczowo w górę!
Do zobaczenia! Witam w Drzewie Życzeń. Mam na imię Zi i będę waszym opiekunem. Więc kim ty jesteś? Wow, witam cię! Ciekawe życzenie. Hmm, zanotuję to. Na grawitację! Wymazujące życzenie! No nie, nie jest wcale źle. Nauczę cię kontrolować twoje moce. Nazwę cię, maluchu... Magiś! <laughs> Ups! Życzenia za burtą! Magiś, nie ruszaj się nigdzie. Magiś, jesteś... <gasps> Mój stół! I reszta! Gdzie jest to wszystko?
Wow! Ninja skok!
Wow!
Tak!
Yeah! Co? To wygląda jak życzenie. Dziwne.
O, o, to chyba jest życzenie.
Uwaga!
Prawdziwy kot ninja!
Dzięki, Tru.
Tru, Bazyli, zaginęło mi życzenie. Zanim nauczyłem Magisia kontrolować swoje moce, przestraszył się i uciekł. Nigdy się tak nie zdarzyło.
O nie, to jest straszne!
Proszę, przyprowadźcie go do mnie, zanim całe królestwo zniknie.
Bierzemy się do poszukiwań, Zi.
E, Tru, Magiś leci w tamtą stronę. E, nasz domek jest tam.
Chodź, Bi! Za Magisiem! Magiś, czekaj! Nie wymazuj nam domu, nie wymazuj nam domu!
Mój słodki koci domek!
O nie!
Mój koci kocyk był tam. Moje rybne sneakersy też. I moja ulubiona podusia. <laughs> Muszę się teraz zadowolić podusią awaryjną. Smutno mi.
Podsunąłeś mi pomysł. Położymy spać Magisia. Magisiu, nie zechciałbyś się zdrzemnąć?
A! Mój ogonek!
O, Bi!
To jest straszne, Tru! Kot bez ogona jest jak kot rozebrany! Chwila, ja się nie ubieram. O, dziękuję. Nie, to przecież jest lina, nie ogonek.
To nie jest koniec świata, Bi.
Mm.
Ups, to znaczy nie martw się. Kiedy Magiś powróci do drzewa życzeń, to wszystko naprawimy.
Mój ogonek też. Kocie słowo.
Kocie słowo.
Dobrze, kupuję to.
Przyszedłem do dachu. Później się rozliczymy.
O, o, Magiś to potężne życzenie. Jeśli nadal będzie się tak denerwował, więcej rzeczy zniknie. Potrzebujemy pomocy życzeń. O, kłębuszko! Miau, miau! Do drzewa życzeń!
Yeah!
Zi!
Eee, co te życzenia robią?
Strzegą życzopedii.
O, jakie to miłe!
Tylko jej Magiś nie zdążył wymazać. No i oczywiście życzeń. O, jak ja się cieszę, że nadal tu jesteście.
Magiś wymazał mnóstwo rzeczy w tęczowym mieście.
Ojoj, musimy szybko wymyśleć, jak go tu sprowadzić.
Żebym szybko odzyskał ogonek.
Dobrze, usiądźmy i pomyślmy o tym.
Więc jak chcecie tu sprowadzić Magisia?
Więc Magiś wymazuje rzeczy, kiedy się od nich odbija. Ale kiedy się denerwuje, odbija się bardzo często.
Wszystko przez to, że Magiś boi się swoich mocy i nie wie jeszcze, jak ich używać.
Kwiatek zamiast ogonka, poważnie. A nie macie niebieskiego? Dzięki, chłopaki.
Magiś nie będzie się bał, jeśli będzie się bawił. Potrzebujemy życzeń, które zagrają z nim w grę i sprowadzą go do drzewa życzeń.
Świetny pomysł! Oby tylko zadziałał. Drzewo życzeń wysłuchało cię, Tru. Pora udzielić ci trzech życzeń.
Jestem gotowa! Drzewo życzeń, drzewo życzeń, czy mi swoich wspaniałych owoców użyczysz? Czy mi swoich wspaniałych owoców użyczysz? Czy mi swoich wspaniałych owoców użyczysz?
Drzewo spraw, proszę cię, niech życzenia spełnią się. Drzewo spraw, wysłuchaj mnie, by marzenia spełniły się. Proszę, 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 proszę. Drzewo życzeń, pięknie proszę cię.
Jaka różnorodna grupa życzeń! Sprawdźmy, co o nich mówi Życzopedia. Co? Tu nie powinno być pusto. Ani tu, ani tu! <gasps> Na grzmoty i błyskawice księga została wymazana!
Magiś!
Magiś!
Musiał się odbić od Życzopedii i ją wymazać przez przypadek.
O, nie martw się, Zi. Ty pamiętasz wszystko o każdym życzeniu. <laughs> Już cię gdzieś widziałam.
Wow! Znowu znikł mój ogonek, ale nadal go czuję. Dlaczego go czuję, ale nie widzę?
To życzenie kamuflujące.
Oczywiście, schowik! To życzenie zmienia kolor przedmiotów i upodabnia je do otoczenia.
Tych rzeczy zwyczajnie nie widać. Uuu, fajnie. Schowik na pewno pomoże nam zabawić Magisia.
A czym jest drugie życzenie?
Wygląda jak kropka w groszki. Albo groszek w kropki.
<gasps> Trop kropek! To życzenie zostawia za sobą trop złożony z kropek.
Ślad złożony z kropek. Hmm, Magiś może podążać szlakiem kropek do drzewa życzeń. Będzie się świetnie bawił.
A ty jesteś... życzeniem zwrotnym? Pokażesz coś innego?
A! Nie mam pojęcia, kim jesteś, ani jakie masz moce. Ach, wszystko przez tę wymazaną życzopedię. Tęczowy król będzie wściekły, kiedy się dowie.
Porozmawiaj z nim. On ci na pewno pomoże. Dziękuję, Zi. I tobie, drzewo życzeń, za użyczenie mi swoich życzeń. Do zobaczenia!
Powodzenia, Tru!
Znajdźmy Magisia, Kłębuszko!
O, pa ogonku!
O, moje włosy!
Gdzie on może być?
Lećmy szlakiem znikających rzeczy. O, a jak zobaczysz mój ogonek, to daj znać.
<laughs> Dzięki, Kłębuszko!
O, to znowu ty. Nie przepadam za piórami.
Moje włosy zniknęły! Ot tak, puf!
Tak, do twarzy ci z tym.
Hej, właściwie masz rację. Idę się pokazać Mildred.
Ona powie to samo. O. Magiś jest bardzo sprężysty. Trudno będzie go złapać.
Hmm, my nie możemy go wcale łapać, Bi. To by go przestraszyło. Ale możemy zrobić z tego grę! Zagramy w łapanego!
O tak! Ha! Czas kota ninja! Nikt nie złapie tego kociaka! Tak!
Tak! Kiedy Magiś zacznie cię łapać, uciekaj w stronę drzewa życzeń.
<laughs> Kumam.
I żeby zabawa była jeszcze lepsza, trochę mu ją utrudnimy. Mam do tego idealne życzenie. Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Schowiku! Życzenie działa już! Cześć, Schowiku! Co powiesz na grę w łapanego? Pokaż nam, jaki zastosujesz kamuflaż, żeby ukryć Bazylego.
Haha! Ninja kotoflaż!
Dobrze, zaczynajmy!
Haha! Złap mnie, jeśli potrafisz! Chodź i złap mnie! Jestem szybszy! Haha!
Cześć, Magisiu! Bawimy się w łapanego z Bazylim. Dołączysz się?
Jestem tutaj!
Świetnie! Kto go złapie, wygrywa!
Tu jestem! Tadam! Teraz tutaj!
Fruń za nim dalej! Udało się! Magiś dobrze się bawi!
Ale dałem się złapać!
A wcale, że nie e! Super kamuflaż z chowiku.
Niezły Ruby! Tak trzymaj, a doprowadzimy go do drzewa życzeń.
Miau. Tutaj nikt mnie nie znajdzie. Złapałeś mnie! Tru!
O nie! Powiedz, że to nie życzenie zniknęło!
To życzenie zniknęło.
Szybko! Magiś musi wrócić!
A niech mnie zazieleni! Cała życzopedia jest dokładnie wymazana?
Wasza wysokość, przepraszam.
Och, nie martw się, Zi. Wypadki się zdarzają.
Ale naprawisz to tak i wszystko wróci na miejsce.
Ja nie dam rady, Zi, ale ty owszem, ty wiesz o życzopedii i życzeniach wszystko. Musisz sobie tylko to przypomnieć. A najlepszym sposobem jest odtworzenie swoich kroków.
Odtworzenie kroków?
Tak, przypomnij sobie, co robiłeś. Krok po kroku, po kroku, kroczek. Spróbuj to zrobić tak. Głową poruszaj wspak. Wytęż mózg jak mądry gość, a przypomnisz wnet sobie coś i odzyskasz pamięć w lot. Po kroku krok, przewijaj myśl, może się coś przypomni ci. Pamięć wszak figlarna tak jest.
La la la.
Przewinąć ją, tak w tym jest rzecz. To jakie dziś studiowałeś życzenia?
Był placek, spłaszczające życzenie i magiś wymazujące życzenie.
Aha, a dzień wcześniej?
Pamiętam pędzli, życzenie czyszczące i... i buchu, życzenie płaczące.
O, odtwarzasz kroki i wkrótce przypomnisz sobie imię trzeciego życzenia. Usiądźmy i pomyślmy.
O, prosiłem o tęczową falę.
A? A? Wyszły właśnie.
Och, spóźniliśmy się. O Nie!
Uuu, nareszcie! Chłopaki, musicie przestać. To zwyczajnie mnie zasmuca.
Przestać. Próbujemy sprawić, by Magiś przestał wymazywać. A może właśnie damy mu coś, co może wymazać? Żeby wymazywanie było przyjemne.
Świetny pomysł, Tru! Ale co takiego Magiś może wymazać?
Coś, co zostawia jedno z życzeń. Zizazu, chodź no tu! Do dzieła, Trop Kropku! Życzenie działa już! Hej, Trop Kropku! Będziemy grać z Magisiem w klasy, dlatego potrzebuję tu mnóstwa kropek. Ja zacznę skakać, a ty stawiaj kropki w miejscu, gdzie lądują moje stopy. Dobrze? Bi, idź za Trop Kropkiem, skacząc po jego śladach.
Pewnie! Ale czy Magiś za nami pójdzie?
O ile zobaczy, że to świetna zabawa!
Muzyczne kropki? Ale czadowe!
Hop, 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 jak kot, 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 hop, jak kot. Chodź, pobaw się z nami. W tej grze skaczemy z kropki na kropkę. Nie martw się, te kropki możesz wymazywać. I dobrze się przy tym baw.
Hip hop kot, hop hop hop, kot, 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 hop jak kot.
Jesteśmy prawie na miejscu.
Czyli niedługo odzyskam swój ogonek, prawda?
Co? A?
Cześć, Tru! Popatrz, jak mój gryzmobil błyszczy się jak kryształ! Błysk, blask! O, to teraz jest cały w kroki! A teraz go nie ma!
O nie! Byliśmy już tak blisko drzewa życzeń, a teraz Magiś leci w stronę
Wiecznego lasu!
Lasu. Mam nadzieję, że nie wleci do jaskini życzeń.
Magiś wleciał do jaskini życzeń!
To tam tęczowy król zbiera wszystkie życzątka!
Magiś, wracaj tu, stary!
Wąchal! Wężące życzenie.
<laughs> Wspaniale!
Rzepciu, e, wszystko się klei do jego śladu.
<laughs> W rzeczy samej.
Kiedy Rzepciu się zjawił, było jeszcze jedno nowe życzenie. Nie rozumiało, co do niego mówię. Musiałem mówić do niego wstecz. I poruszało się także wstecz. Jak trzecie życzenie Tru! To jest to!
E, dlaczego poruszało się wstecz?
Ponieważ... <gasps> To życzenie odwracające! Nazywa się Odwrotek!
A, na rude rubiny! Poradziłeś sobie bez księgi!
Tru musi się o tym dowiedzieć!
Będzie twarzokulkowa konferencja.
Magiś! To ja! Mały przyjacielu, nie bój się!
O, o nie!
Zi, jaśnie panie, pomóżcie nam! Czy już znacie trzecie życzenie?
Tak, wszystko dzięki Zi.
Tak, jakieś życzenie ratujące starapatów by nam się przydało!
Życzenie nazywa się Odwrotek. To życzenie odwracające pozwala odwrócić działanie. Ale rozumie tylko wtedy, kiedy mówi się do niego od tyłu.
Właśnie wpadłam na pomysł, jak wszystko naprawić! O! Jeśli Odwrotek i Magiś będą razem, Odwrotek odwróci działanie Magisia. Przywróci wszystko, co Magiś wymazał.
Dwa życzenia razem? Bardzo pomysłowe.
Tru, nigdy tak nie robiłaś! To niesamowite! Nie! Szokujące! Nie! Nieprawdopodobne!
Dzięki! Dam wam znać, jak nam poszło.
Powodzenia!
Dobrze, Bi. Pomóżmy Magisiowi odtworzyć kroki i wszystko przewrócić.
Mój ogonek też, też, też?
<laughs> Tak, tak i tak! Odwrotku! Pora odwrotku! <laughs> To znaczy odwracać. Zizazu, chodź no cu! O, racja. <laughs> Przecież mamy do niego mówić od tyłu. Zu, za, zi, tu, no, chodź! Odwrotek dzieła do... Już działa życzenie! Cześć, Odwrotku! Pomożesz mi, e, Magisiowi pomóc? Możesz, czy? Iść tyłu do? Wszystko już przywróćmy! Do tyłu postaw krok potężny.
Po nim taki sam kolejny.
Bo to całkiem inny marsz.
Gdy do tyłu ruszyć masz.
Odnaleźć zgubę czas.
Spróbuj to zrobić tak.
Ruszaj głową w spak.
Wytęż mózg, jak mądry gość.
A przypomnisz wnet sobie coś.
I odzyskasz tak pamięć w lot.
Po kroku krok.
Przewijaj myśl.
Może się coś?
Przypomnij ci.
Pamięć wszak figlarna tak jest.
La la la, la la la.
La la la.
Przewinąć ją tak w tym
Jest rzecz.
Ogonek! Wróciłeś! Nie spuszczę cię więcej z oczu! Widzisz? Nie spuszczam cię z oczu!
Tru, Bazyli, dziękuję za zwrócenie Magisia drzewu życzeń i za naprawienie życzopedii.
Oraz za wszystko inne.
Kochany mój.
<laughs> Nareszcie wszystko jest znowu w normie.
Dziękuję, maluszki. <laughs> Już nie trzeba.